Siemano widzowie, dzisiaj sobie nagrywaliśmy Bed Warsy w Minecraft z Oskaboskim, drugą część. No i zapraszam was do oglądania. Siemano, z tej strony gipson77. Dzisiaj jesteśmy w Bed Warsach z...
Okej, a więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Oskaboski. Dzisiaj jesteśmy sobie na Coxcraft Bedwarsa i jesteśmy dzisiaj z Gibsonem 77,
Tak.
który prowadzi dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was na nasz drugi kanał, na kanał mój Oskabo i na kanał Oskaboski.
Bo właśnie wleciał film.
W ogóle wiesz, że wczoraj wystartował drugi sezon Coxcrafta?
Wow! A no i widzowie, na 6 łapek w górę wlatuje następna część z Bed Warsów.
Morsów.
Z Bed Warsów.
No i dzisiaj ja mam challenge, że albo nie, nie będę tego wykonywał, anulujemy.
<laughs>
Nagramy to do mnie.
Dobra. O, niebiescy już nie mają łóżka.
Ciebie tego robić nie będę, nagramy to do mnie.
Ej, patrz!
Morscy,
No właśnie morscy, mi o to chodzi.
chodź.
To czekaj chwilę, tylko sobie pozbieram. Kupię sobie to.
Dobra. Ej, ale na poprzednim odcinku Bedwarsów ty się na mnie darłeś, że ja se poszedłem. Tak mi mówiłeś.
Ej, Firebola!
I się tak darłeś. <laughs> I ty się tak darłeś trochę na mnie, że cię zostawiłem z żółtymi.
Ty patrz, oni mają słabe łóżko! Szybko! Szybko, szybko!
Że cię zostawiłem samego z żółtymi. Czekaj, dam sobie radę. Rozwal! Zabij go, zabij go!
Kurde. Zginął.
Ej, od tyłu mnie rozklepał ktoś. A, to ich jest dwóch!
No i dwóch jest.
Myślałem, że jeden jest tylko. Ej, to ty się na mnie darłeś, że cię zostawiłem samego, a wiesz, co było najlepsze? Że ja poszedłem rozwalić tych żółtych i ja ich rozwaliłem faktycznie. A ty się na mnie darłeś, że cię zostawiłem samego i nic nie zrobiłem. I się tak zdziwiłeś, gdy tylko zobaczyłeś, że...
Dawaj, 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 dawaj na nich! Dawaj, ma 7 serca!
Czekaj.
A nie ma drugiego w bazie!
Pilnuj, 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 pilnuj. Łap to.
No dzięki. Właśnie to jest potrzebne mi.
Ja chcę to zrobić. Zielony mi pomoże. Zielony szef, zielony mi pomoże.
No.
Ej, ej, zielony rozwala łóżko. Aha. Ej, a ja, ej, rozwal zielonego, please.
Kurde!
Bo wiesz co, bo ja chciałem mieć sojusz z zielonym, ale zielony mnie zabił.
Ale rozwalił go chyba morski.
Nie, on tam żyje dalej.
Matko. Cheater, cheater.
Kurde, jeden morski żyje. Muszę go dokończyć.
Kurde.
Idę go dokończyć.
Co? To jest ja łóżko zabuduję. Gliną na razie.
Idę go dokończyć, czekaj. Mime mamo, mime mamo, mime mamo, mu. Ej, ale on dobrze PvP umie. Zabił mnie. Nic mu nie zadawałem.
Co?
Typ umie tak PvP, człowieku, że my go nie zabijemy, nie rozklepiemy nigdy.
PvP?
Musiałbyś mi dać złoto.
Powiada, że PvP umie. Ja go zaraz rozklepię.
Nie, bo rozklepiesz go.
Rozklepię go. Jak biorę firebola, rzucę na niego i go jeszcze dobiję mieczem,
Ale wiesz, że Fireball mu nic nie zada.
to chociaż go odrzuci. Może spadnie. Gdzie on jest w ogóle?
Nie spadnie, bo siedzi w takim miejscu, że typ nigdy nie spadnie.
A widzę go. Jakby wyszedł.
Ta, to teraz zabij. Jestem pewien, że umrzesz. Bo on ma taką czujność. Jak ty tylko do niego podejdziesz, to on się włącza. Ej, uważaj!
No chodź.
Różowy za tobą! Różowy za tobą! Zaczynaj! Bij się, bij się, bij się! Dawaj, dawaj go, dawaj go. Ale ja ci mówię, ty go nie zabijesz nigdy w życiu.
On się chowa, bo się boi. Jakbyśmy go we dwójkę...
No idź go zabij! On stoi za tobą, no.
No ale różowego czy już którego ja mam w końcu zabić, bo już nie wiem.
No tego morskiego!
Ach! Nie zginąłem, różowego biję!
Nie zabijesz go!
Różowego biję!
No typie, morskiego miałeś zabić, bo morscy łóżka nie mają, a różowi mają. To się różowych nie opłaca.
No, no Jezu, no. A ty se masz zbroję żelazną, a ja nic nie mam. Różowy idzie na nas.
Dobra.
Rozwalił tego morskiego. A idzie różowy na nas!
Ale to nie...
Ej, różowy jest! Gdzie on jest? Dobra.
Dobra, zabiłem. Dobra, łatwo z nim.
Mime mamo mu, mime mamo, mime mamo mu. Ej, popilnuj chwilę bazy, ja idę rozklepać. Teraz słuchaj mnie, żebyś się na mnie nie darł.
Ej, różowy idzie.
Idę rozklepać różowy. Popilnuj mi bazy.
Pomagam.
O kurde.
Ło.
Nie, spokojnie. Pod kontrolą.
Uważaj! O kurde!
O!
Pufferfisha, ale go...
Silverfish!
Zabiłem go, tego pufferfisha. Ucieka tam.
Silverfisha rzucił, dobra. Ej, zostaliśmy tylko my, zieloni i oni. Ej, tylko on <laughs> spadł!
<laughs> Zieloni idą.
Ej, pomóż, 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 pomóż!
No ale... Kurna.
Zabij go, zabij go, zabij!
No ale ja mam złoto! Idzie ich dwóch jest.
To je odłóż!
Spadł jeden.
Widzę ich, widzę ich, widzę, gdzie jest ich baza. Idziemy. Ej, popilnujesz chwilę bazy?
Ej, jest tu!
Zabij ich i popilnuj bazy chwilę. Dosłownie minutę popilnuj.
Kurde! Ale on umie PvP.
Nie umie.
Jak nie umie? Umie.
On ma strategię dobrą, by iść do góry.
Ej, on się wkopie, on się wkopie pewnie. O, jest tu! Pomocy!
Ale no.
O kurna, no nie mogę.
No ja go zabiję. No ja go zabiję przecież.
Weź, ja nie mam wełny. Ja nie mam wełny.
Ja go zabiję. Typ ma tak mało życia, że normalnie nie wiem, nie wytrzymam.
Dobra, wiem co zrobię. Tylko nie zabieraj mi z Ender Chesta złota. Kurna.
Mama, mu, mi, mama, mi, mama. Ej, zabił mnie prawie. Pomóż mi!
No Jezu, no a sam mówię, że nie umie PvP.
Nie dam sobie rady. Kurde, ratuj, on jest na dachu!
No jak, no.
Zabił mnie, dzięki, dzięki za pomoc.
No jak ja tam mam... Gdzie on jest?
No na dachu!
Ło! Kurde, spadłem!
Jest taki beznadziejny w PvP. On ma dobrą strategię, ale PvP nie potrafi.
Gdzie on jest? Kurna, no co za typ. Ja chcę sobie zbroję lepszą kupić, no. Potrzymaj go.
O! Ała! O kurde.
Potrzymaj go tę chwilę, to firebola kupię.
O! Ciekawe, jak mam go podtrzymać, jak mnie ciągle zrzuca. Zabił mnie! Niszczy łóżko!
Ja... No idę! Ej, kurde!
Jezu, nic nie potrafisz.
Kopał się!
Nic nie potrafisz po prostu. Za ciebie muszę wszystko robić.
Weź go zabij, a nie farm itemy. I już po łóżku jest.
To jak proszę, jak chcemy zginąć, to giniemy. Jak nie chcesz na itemy poczekać, no to...
O! No typie, no! Ja nie chcę zginąć, tylko musisz mi pomóc. Bo jak ty będziesz se farmił itemy, to on przyjdzie i wszystko rozwali na raz. Farmienie itemów ma sensu w takiej sytuacji.
Gdzie jestem?
Dzięki, wiesz?
Fajnie!
Zabiłem. Zabiłem go, ale zabili mnie od tyłu, wiesz? Dzięki. Dzięki, wiesz?
Ja też dziękuję.
A ja ci nie.
Ja bardzo ci dziękuję, że mi we wszystkim pomogłeś.
A ja dziękuję, że ty mi we wszystkim pomogłeś. Jezus.
Widzicie, widzowie, jaki hojny jest dla mnie.
No a... Nie, widzowie, kto tutaj jest beznadziejny w TP? Ja mu mówię, weź mi pomóż, to ten nie, ten farmi itemy. To jego farmienie itemów się skończyło tak, że nikogo, że ja wszystkich w całej rundzie zabiłem. Rozklepałem morskiego.
To po co ja to łóżko, kurna, zabudowuję? Od razu iść się lać z nimi. Co ja robię z tym łóżkiem? Po co ja to robię w ogóle? Wolę się iść lać od razu. Jak wszystko źle robię, to od razu się idę klepać z nimi.
No dobra, to idź się klepać.
No dawaj, no dawaj, typie, no dawaj, no dawaj, no. O, idzie tam do nas, zaraz po łóżku będzie.
Zabił. On cię zabił, serio? Nie, no nie, nie, ja z tobą nie wytrzymam. Zabił mnie. Zabiłem go. To jest ten, co nas rozklepywał w poprzedniej rundzie, wiesz?
Zaje fajnie.
Nie mamy przez to łóżko. Mogło się rozbudowywać, widzisz? Łóżko trzeba rozbudowywać, tylko... Dawaj go.
No kurde, no on mi nie da się...
Zabiję go! Nie!
Zabiłem go.
Ta, tylko ja zginąłem, bo ja z nim walczyłem cały czas.
Ja, no nie, no, nie.
A ty uciekałeś. Nie. No dobra, zadałeś mu 5 ciosów. Zadałeś mu 5 ciosów.
I go zabiłem.
Ale ja go dokończyłem.
O jest, mój przyjaciel żółty.
Nie no, dobra, teraz full skupienie, słuchaj.
To się skup, skup się.
Ty się właśnie skup. Rozbudowuj łóżko.
No nie, no co my mamy z tym łóżkiem?
Ogarnij się, bo na ostatnim odcinku to ty dobrze grałeś, a teraz to nie wiem. Dobra, już koniec tego. Ten. Biorę bloki i idę rozklepać niebieskich.
Ja nie lubię, jak się ktoś na mnie drze.
A ja nie lubię, jak ktoś mi nie pomaga.
Nie drzyj się na mnie, dobrze?
Ty się na mnie nie drzyj.
Nie, no i taka jest właśnie.
A ty mi pomagaj. O, to ja się mogę na ciebie nie drzeć. Teraz akurat się nie darłem.
Ale co ja mam robić?
Mogę się na ciebie nie drzeć, jak mi pomożesz.
Ale co ja mam robić?
Pomagać mi.
Ale jak? No albo łóżko, albo łóżko, albo pomoc.
Rozwaliłem niebieskim łóżko. Rozwaliłem niebieskiego i łóżko im.
No i dobrze. Widzisz, sam se pomożesz. Sam se dasz radę.
Kurde, zabił mnie drugi niebieski.
O matko.
<sighs> Dobra, dawaj go.
No czekaj, no albo budujemy łóżko, zabudowujemy, albo nie wiem, no.
Mime mamo mu, mime mamo, mime mamo. Zrzuciłem go, zrzuciłem go.
Jedno albo drugie. Jeden się tym zajmuje, a drugi tym.
Zrzuciłem.
Brawo.
Uważaj na morskiego, jak coś. Kupię ulepszenie.
Na morskiego.
No bo tutaj planuję iść chyba.
O, zieloni już łóżka nie mają.
Zieloni nie mają. I widzisz, jak rozbudowywujesz łóżko i już nie jesteś tak chamski, to...
No jak mi nie zabierasz żelaza ani złota, no to można jakoś łóżko rozbudować.
A ja cały czas nigdy nie siedziałem w bazie i nic ci nie zabierałem.
Wszystko mi zabrałeś.
By to był odcinek. Nie siedziałem wcale w bazie.
Dobra, dosyć tego, bo normalnie...
Dobra, dawaj, dawaj, rozklepiemy ich.
No to łóżko czy rozklepiemy ich?
No, łóżko rób, a ja ich rozklep spróbuję.
No
Jak będziesz wiedział, że już nie, że już lepiej tego łóżka nie zrobisz, to możesz, to chodź.
bo jak mi powiesz, że ja...
Jak już zrobisz się maksymalnie.
Bo jak ty mi powiesz, że ja ci nie pomogłem, to ja nie wiem normalnie.
Teraz to mi pomagasz. Ale co jakbym ci powiedział, że idę ci przynieść emsy na obsydian?
No i dobrze. To trzeba się do środka łóżka dostać. Patrz, co ja z tego zrobiłem, jak klocek.
<laughs> Czekaj, jeszcze nie widziałem tego, muszę to zobaczyć. Ej, mam dla ciebie 8 emsów.
No to dobrze. O, 8 emsów to można już coś kupić. Dawaj.
Możesz cały obsydian. Tylko obsydian.
Dobra, to muszę kupić obsydian.
Kup obsydian.
Pilnuj, żeby ktoś tam nie przyszedł.
Idą chyba.
No kurna.
Biali, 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 biali. Oni mają łóżko, więc...
Ale ja obsydian kupiłem.
Zabiłem go! Nie, on żyje, on żyje!
Kurna.
Biały tu jest.
Ja go nie dosięgam. O skubaniec. No. To ja mam iść do łóżka, czy w końcu nie, bo już nie wiem.
I w topkach! O, TNT postawił!
Do środka. Nie!
O kurde!
Nie rozwalił.
O kurde! Zrzuciłem go!
Już.
Kurde, zabijesz go?
Zabiłem go.
Dobra, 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 dobra.
Pilnuj, żeby biali nie szli. Ja muszę iść do środka tego. Szybko. Nie, pilnuj, bo...
Dobra, dobra, postaram się pilnować. I tam sobie robię. I mogę pilnować, dobra.
To szybko.
Dobra? Dobra, idę do nich, jak coś.
No. Dobra, może mi się nic nie stanie.
Mime mamo mu, mime mamo, mime mamo. Nie, nie, zabili mnie, kurde. Słuchaj, biali do nas prawdopodobnie próbują dojść, więc musimy...
Ej, dobra, nie starczyło mi bardzo tego obsydianu, tam jakoś zabudowałam, ale oni nie mogą widzieć, że mamy obsydian, bo wezmą kilof.
Ale ja ci dałem tyle tego, że możesz to maksymalnie obudować.
Ło!
To jak ci nie mogło, jak ci mogło nie starczyć?
Ej, nie starczyło mi!
No jak ci mogło nie starczyć? Dałem ci 8 emeraldów.
No to tylko 8 kupiłem i tam nie starczyło na wszystko.
No to 8 to by starczyło.
Nie starczyło.
Jezu, no ja nie mogę. Biorę ten obsydian i muszę to pilnuj, żeby mnie nie zabili.
Ty, biały jest! Biały jest u tych, u niebieskich. Ale mam diamenty, uważaj, idzie biały!
Pójdziesz im,
Biały idzie, z dwóch stron idą! Tu jest na górze i tu.
ty bierz tego, ja biorę tego. Ty bierz tego, ja biorę tego.
Kurna, ten to już w ogóle... O, spadł.
Boi się mnie. Dobra.
Ej, pomóż, TNT!
On się mnie
TNT!
Nie mam jak. O, zabił, spróbuje mnie jeden zabić.
Gdzie on jest? Gdzie jest ten?
Tam jest na górze. O kurde, ten, strzelają, strzelają. Chwila.
Dawaj, pomóż, spadłem! Spadłem, pomóż, pomóż!
Idę, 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 idę. Idę. Mime mamo, mime mamo.
Co on robi?
Firebole!
On ich jest dwóch!
Idę bloki by...
O nie, TNT znowu!
Ale tam jest obsydian chyba. Nie?
No jest obsydian.
Nie mam. Jeden dostał.
Ucieka tam.
Czekaj, ja spróbuję się zająć obsem, okej?
Dobra. To czekaj, kupię sobie lepszy mieczyk do walki.
Zabuduję, spróbuję to maksymalnie zabudować. Ty ten. Ty mnie broń. Ty broń, żeby mnie nie rozklepali.
To czekaj, to ja jeszcze dokupię tego i to zabuduję na górze, bo oni to rozwalają. Oni tego nie rozwalą, nie dadzą rady tego rozwalić. Nie wiem.
A bo ty to źle zabudowałeś po prostu.
Morscy idą chyba na nas.
To jest trochę źle obudowane, to dlatego nie starczyło.
A, morscy jest jeden tylko.
Dobra, ja obudowywuję. Zaraz będzie full. Zaraz będzie full łóżko.
Ej, idzie! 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 Ej, jest w środku, w środku jest, w środku jest!
Masz obsa jednego?
W środku jest! Ej, zabijam go! Białego zabijam! Ej, zabił mnie!
Masz obsa?
Nie ma w środku łóżka jest!
O, nie, nie, dobra. Ej, bo tam on jest w miejscu, gdzie nie jest zabudowane. Kurde, rozwal go, proszę.
No nie, on obsydian postawił, no i nie mamy łóżka.
Wiesz dlaczego? A, dobra już. O kurde, pomóż!
No, no, z dwóch mnie napadli, no, dwoje.
Słuchaj. Wiesz, jak ty powinieneś to... Bo wiesz, co się stało? Bo to łóżko było źle obudowane. I przez to oni to zniszczyli, bo to łóżko było źle obudowane.
Co ja poradzę?
No to, że to ty to obudowywałeś, no.
No nie skoczyłem tam znowu.
Wiesz na czym to, jak ty to powinieneś obudowywać? Pokażę ci.
O, zieloni.
Ja ci pokażę, jak ty to powinieneś obudowywać. Patrz. Jak tam ci znowu obsydian, to obudowywuj to tak.
No wiem.
Tak to obudowywuj, a nie tak.
No ja wiem. No ja wiem, ale to jest lepsza ochrona.
Bo tak to było obudowane. Ale jak ty tak zrobiłeś, to nam rozwalili to łóżko. I wtedy nam nie starczy obsydianu, jak ty tak zrobisz.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. No i do następnego. Elo!
Dobra.